Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku zdrapkowym. Przygotowałem kolorowy miks zdrapek. Jutro co prawda mamy premierę zdrapki Wabank, ale myślę, że dzisiaj też możemy sobie coś podrapać, także serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze, to zaczynamy od tej najmniejszej zdrapki. Co nam przyniesie zielona pensja? Mamy 26, 22 wśród wygrywających liczb. I mamy tak 7, napis pensja, 28, 27, 23, no pięknie się nam układają. I mamy szóstkę na końcu, także to wygranej nam nie przynosi. To teraz sobie weźmy jedną ze zdrapek za trójkę, niech to będzie owocowa eksplozja. I pierwszy owoc to figa. I mamy tutaj 3 figi, tutaj mamy nawet 4. Także zobaczymy, jak to się będzie układać. Dalej banany. Dobra, i trzeci cytryna. Też tu w takim rządku 4. O, i moi drodzy, udało się, mamy utworzoną linię pod grą drugą, ale to dopiero połowa zdrapki, może jeszcze coś nam wyjdzie. Dalej mamy pomarańcze. I tak pod grą czwartą mamy drugą wygraną linię. Tu jeszcze mamy awokado. No super. I winogrono. Tutaj już linii nie ma. I ostatnia szansa. A tu jeszcze jest brzoskwinia. I ostatni karambola. I tutaj mamy tak, czyli dwie wygrane linie jak najbardziej są. I mamy tutaj 3 złote i mamy 3 złote, czyli 6 złotych przynosi ta zdrapka. Oznaczenia A potwierdzają taką wygraną, także jest super. To teraz sobie weźmy coś za piątkę. O, kolorowe wiosenne moje 7-7. W bonusie mamy garnek. Raz tylko przez tą edycję udało mi się trafić gwiazdę i to jeszcze w dniu premiery. Więc no, nie udało mi się tego wyczynu powtórzyć. No, nawet dzisiaj. <laughs> Dobra, i szukamy 26, 2, 35, 23, 17, 22, 30, 14, 8 i ostatnia szansa 11, więc tutaj mamy przegraną.
Dobrze, to teraz może coś za 10 zł. Pół miliona w diamentach. I szukamy. 8, 5, 26, 30 i 12. Mamy tak 18, 36, 40, 25, 33. Także niestety linia dolna mamy 7, 11, 22, 29, 14, 37, 38, 2, 39, 17, no i 32, 16, 9, 27 i uwaga, uwaga, szóstka. Także tutaj też niestety nam się nic nie trafia. Dobra, to idźmy sobie może do tej drugiej zdrapki za dwójkę, szalone 20. Mamy czapkę, portfel, łódkę, worek i druga strona. No niestety wygrywającego symbolu nie było, więc ta zdrapka jest też przegrana. To teraz sobie zrobimy krzyżówę. Zobaczymy, która będzie dzisiaj lepsza. Mamy pierwszą literę do wydrapania, czyli C. I to chyba jest wszystko, nie widzę drugiej, no nie. F, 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 tu jest w słowie kalif. Dobra, to jest wszystko. I Z. No i zbliżamy się do ostatniej litery. No i jesteśmy załatwieni, bo X niestety nie występuje, a na krzyżówce udało się wydrapać tylko dwa wyrazy. Więc to jest niestety za mało. No i oznaczenia kontrolne BD potwierdzają. Dobrze, to już powoli zbliżamy się do końca. Przed nami zdrapka różowe złoto. Mamy 25, 44, 17, 16. Jest tak 22, 41, 28, 32, 29, 33, 14, 34, 27, 39. Więc tutaj też niestety się nie udało.
No na razie tylko owocowa tutaj przynosi wygraną. To niestety trochę za mało. Mamy 1, 9, 24 i 13. A jest tak 27, 23, 11, 29, 14, 31, 3, 6, 25, 7, 2, 18, 33, 16 i ostatnia szansa 19. No to nawet tutaj kocham zdrapki zwrotu nie przynosi. No to cała nadzieja na zdrapce Lucky. Bonus. W bonusie co mamy? Arbuz. No to owocowo, ale nie ten symbol. Dobra. Wśród liczb mamy 46, 13, 14, 5 i 18. Jest tak 6, 31, 23, 38, 9, 17, 4, 49, 37, 39, 11, 40, 29, 22, 28. No i czy tutaj ostatnia linia coś przyniesie? 41, 42, no tych nie mamy. 44 też nie. 3 i 15. Ach, już myślałem, że to będzie 5 i coś się trafi, ale no niestety. Dobrze, i zostaje przed nami wielka krzyżówka. Także lecimy. Numerek piąty, może będzie szczęśliwy, tak akurat połowa paczki. I mamy pierwszą literę, czyli T. Tutaj tak nie za... O, dobra. W słowie atom mamy i to było wszystko po tej stronie. Mamy w gangsterze, Tyber. Czy to wszystko jeszcze tutaj akant? Dobra. I druga strona.
Ok, i przed nami ostatnia litera. Mamy tutaj W, także no niestety nic w bonusie nie będzie. Po tej stronie jest tylko jeden wyraz, więc tutaj też nic. I tutaj mamy trzy wyrazy utworzone i widzę, że te W za bardzo nam tu nie pomoże. Więc cała krzyżówka wydaje się być przegraną. Dobrze, sprawdzamy kontrolne. No niestety nie chce być inaczej, mamy G oraz C. Także moi drodzy, zapraszam Was na szybkie podsumowanie. No, także jeśli chodzi o wynik, to owocowa eksplozja przyniosła 6 zł. Także no, spróbuję to jakoś jutro pomnożyć. Tak jak mówiłem, zapraszam wszystkich na premierę zdrapki Wabank. Może wtedy pójdzie dużo, dużo lepiej. Póki co dziękuję za oglądanie. No i widzimy się jutro. Cześć!